Proszę Państwa, tutaj mamy taki wspaniały komin z przewodem wentylacyjnym, bocznym. A to w środku to nie, to nie jest żadna pianka budowlana, tylko to jest gniazdo szerszeni, których na szczęście już tutaj nie ma, bo zostały tutaj, zostały usunięte. Ale proszę zobaczyć, jak one potrafią zatkać komin i po prostu tak potrafią zatkać komin, że nie ma w ogóle żadnego przelotu. Więc kominiarze, my jako kominiarze mamy takie przygody, że nieraz mamy przyjemność usunąć takie, takie gniazdo z przewodu, ale tylko pod warunkiem, kiedy jest już nieaktywne, bo jak jest aktywne, no to nie byłoby takiej opcji, żebym ja mógł sobie tutaj po taką łyżką kominiarską pogrzebać. Bardzo Państwu dziękuję. O, jeszcze tam do dołu jest ile tego towaru. Bardzo dziękuję i serdecznie jak zwykle pozdrawiam.